Hello there, z tej strony LEGO Hero Polska. W dzisiejszym odcinku zapraszam Was na przegląd najnowszego magazynu LEGO Star Wars z minifigurką Nocnej Sowy. Pamiętajcie oczywiście o subskrypcji z dzwoneczkiem oraz jeśli film Wam się podoba, to o zostawieniu łapki w górę. No a jeśli nie podoba Wam się, to napiszcie koniecznie w komentarzu, co mogę w przyszłości w moich filmach zmienić. Oglądajcie też ten film do końca, ponieważ pod koniec pokażę Wam moją kolekcję Mandalorian. A teraz zapraszam do oglądania. Na okładce mamy klasycznie logo LEGO Star Wars. Mamy też informację ekstra. Elitarna jednostka Mandalorian, Nocne Sowy. Figurka, którą dostajemy na okładce jako teoretycznie główny bohater gazetki, to Darth Vader. Mamy też informację o komiksie, w którym występuje wspomniany Mroczny Lord. Mamy też informację o dwóch niesamowitych plakatach. Jest też miejsce na złotą kartę limitowaną z Darthem Maulem. Jeżeli chodzi o cenę, no to oczywiście zostaje ona bez zmian. Jest to te dwadzieścia dwa złote i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Tym razem w spisie treści wita nas już inny Lord Sithów, czyli Darth Sidious. Mamy tutaj oczywiście informacje o komiksie, o różnych łamigłówkach, ekscytująca gra oraz oczywiście o zabawce, czyli mandaloriańskiej Nocnej Sowie. Jest pierwszy komiks, Darth Vader, łowca do wynajęcia, czyli tak jak mówiłem, Vader jest tutaj głównym bohaterem. Mamy reklamę najnowszego magazynu LEGO Ninjago Legacy. Ja kupiłem osobiście ten magazyn i jeśli ktoś zbiera Ninjago, to myślę, że jak najbardziej warto go kupić, ponieważ znajduje się tutaj minifigurka Strażnika Świątyni, który pojawił się tylko w zestawie, który kosztuje ponad tysiąc złotych katalogowo. Mamy bardzo fajny plakat pod tytułem Witamy na Hoth. Równie dobrze mogło być to jakieś hasło biura podróży.
Witamy w galaktycznym biurze podróży. Czas się nie dłuży wśród wojen burzy.
Chociaż według mnie, poza metalowymi słoniami
Metalowy słoń strzela śmiercią z kłów.
i siłami Imperium, powinni być tutaj raczej jacyś rebelianci, bo w końcu to oni mieszkali na Hoth, oni mieli tam bazę.
Metalowy słoń. Piu piu. Piu piu.
Drugi plakat to Nocne Sowy, czyli elita Mandalorian. No i poza nimi jest jeszcze jakiś zwykły mandaloriański wojownik. Oczywiście znalazło się też miejsce na galaktyczne obrazki. Łamigłówki, łamigłówki. Chciałem znowu powiedzieć łamigłówki, ale nie. Tym razem mamy grę. Łamigłówki, ale tym razem związane z minifigurką. Z minifigurką związany też jest komiks. Wodna Bestia.
Mamy archiwa Jedi, a w nich trochę informacji o Nocnych Sowach. Jest też jakiś konkurs pod tytułem Nowy Towarzysz Mandalorianina. No i to co najważniejsze, następny magazyn LEGO Star Wars z minifigurką Qui-Gon Jinna pojawi się już w sprzedaży siódmego lutego. Ja osobiście cieszę się, że ta minifigurka trafia do gazetki, bo bardzo lubię tego Jedi, plus jego torsy można po prostu wykorzystać pod jakieś inne customy mistrzów czy rycerzów Jedi. Szkoda tylko, że Qui-Gon nie dostaje swojego charakterystycznego poncho z zestawu. Napiszcie, co wy uważacie o tym, że ta minifigurka będzie dostępna niedługo w gazetce. A jeśli nie możecie się doczekać, żeby zobaczyć, jak taki Qui-Gon wygląda, albo jeśli chcecie zobaczyć, jak wyglądał w poncho, to zapraszam was serdecznie na moją recenzję zestawu Sith Infiltrator, gdzie taki Qui-Gon się pojawił. Link w prawym górnym rogu. A tutaj macie jeszcze zaprezentowaną całą zawartość tego niebanalnego wydania magazynu LEGO Star Wars. Nocne Sowy to elitarny oddział Mandalorian, którym dowodziła Bo-Katan Kryze. Oddział ten należał do dobrze wszystkim znanej z wojen klonów Watahy Śmierci, czyli Watahy organizacji, która chciała Mandalorianom e, przywrócić rządy na Mandalor, jakkolwiek głupio by to nie brzmiało. A o co tak naprawdę chodziło w Watasze Śmierci? O przywrócenie mandaloriańskich korzeni, mandaloriańskich tradycji związanych z militariami. Czyli w dużym skrócie po prostu nie podobały im się pokojowe rządy księżnej Satine Kryze. Jak wiemy jednak i tak z tego całego zamieszania na Mandalor skorzystało Imperium, przejmując władzę nad planetą po wojnach klonów. No, warto wspomnieć o tym, że przejmując, a potem doszczętnie niszcząc. Tak czy siak przejdźmy już do minifigurki. Minifigurka wyposażona jest w klasyczny pistolet blasterowy. Co ciekawe, jest to inny pistolet niż dostała w zestawie. Jeśli mam być zupełnie szczery, to tą minifigurkę nie bardzo chciało mi się nagrywać drugi raz, dlatego ta, którą tutaj widzicie, jest z Battle Packa. No jedyne, czym się różni, to wspomnianą przed chwilą przeze mnie bronią. Tak samo jak w Battle Packu, w komplecie dostajemy też pakiet antenek i daszków. Jeżeli chodzi o sam design zbroi Nocnej Sowy, to jest ona bardzo wzorowana postacią z drugiego sezonu The Mandalorian, znaczy ona jeszcze później się pojawiła, ale w Mandalorianinie pierwszy raz się pojawiła, czyli Koską Reeves. W początku były przecieki, że właśnie pojawi się Koska Reeves w tym zestawie, no ale LEGO jednak trochę zmieniło design zbroi tej postaci, no bo w sumie bez sensu by było, jakbyśmy dostali tego typu postać w Battle Packu. Po co komu byłoby ich aż tyle? Dlatego same elementy zbroi są prawie że identyczne do tej Koski, tylko że po prostu malowania trochę się różnią od oryginału. Jeżeli chodzi o nogi, to mam tutaj klasyczne nakolanniki dla Mandalorian, no i poza tym mamy jeszcze też srebrną zbroję nadrukowaną na boku nóżek. Fajnie łączy się nadruk na torsie oraz na pasie, no i również jest to ten charakterystyczny element mandaloriańskiej zbroi. Bardzo fajnie te nadruki się prezentują, ponieważ są one po prostu błyszczące, tak jakby były z prawdziwego beskaru. Poza tym mamy tutaj też te wspomniane przeze mnie niebieskie malowania. No i gdyby to była Koska Reeves, to miałaby po prostu całe niebieskie te zbroje na klatce piersiowej. No a tutaj mamy jeszcze te srebrne elementy. Szkoda, że minifigurka nie dostaje nadrukowanych rączek, ale przynajmniej dostaje jetpack. Kolejnym minusem minifigurki jest to, że nie dostaje ona żadnej nadrukowanej twarzy, mamy tutaj całą czarną główkę. Jeżeli chodzi o hełm, to znowu odwołam się do postaci Koski Reeves, no bo gdyby to był jej hełm, to byłby on po prostu cały niebieski i mielibyśmy tutaj tylko mandaloriański e, żeński wizjer. No a tak, mamy tutaj jeszcze dużo e, srebrnych elementów, ale one akurat według mnie są na plus, bo naprawdę świetnie się prezentują. Oczywiście mamy też doczepioną wspomnianą przeze mnie wcześniej antenkę. A tutaj widzicie nocną sowę z Battle Packa i gazetki oraz obok innej nocnej sowy, która również pojawiła się w gazetce, a konkretnie ich przywódczyni, czyli Bo-Katan Kryze. No dobra, obiecałem, że pokażę wam moją kolekcję Mandalorian. Na razie zajmijmy się Watahą Śmierci, no albo w sumie to tymi po prostu niebieskimi Mandalorianami, no bo Wataha Śmierci to przestała funkcjonować po wojnach klonów. Mamy lojalistów Mandalorian, którzy pojawili się jakiś czas temu w gazetce, a na ich czele stoi Bo-Katan, która nie zgadniecie, również pojawiła się w gazetce. Dobra, tym razem mamy Bo-Katan z pajęczego czołgu z nadrukowanymi rączkami, tą z serialu o Mandalorianinie, no a za nią mamy e, typowych Mandalorian z Watahy Śmierci z Battle Packa z dwa tysiące jedenastego roku. Tutaj mamy trzecią Bo-Katan, no i w sumie jest to ta sama co pierwsza, ta, która była w gazetce, ta z Wojen Klonów, e, no a za nią mamy tych Mandalorian Fleet Commanderów, którzy również, nie zgadniecie gdzie się pojawili? Oczywiście, że w gazetkach. No i mamy kolejną Bo-Katan, byłaby to ta sama Bo, tylko że je ma ona customowy tors oraz zamienione rączki. A jest to tors od Area Light Customs, e, który po prostu jest no, zrobiony tam wiadomo w inny sposób, inny design i tak dalej. No i mamy tutaj też specjalny mold torsu e, z zrobionymi tymi wcięciami w talii, które nie są tutaj nadrukowane, tylko zrobione na moldzie. No a za nią mamy Mandalorianki Nocne Sowy z e, gazetek oraz z Battle Packów. No i mamy też czterech wojowników również z Battle Packów. A tak prezentuje się moja cała kolekcja Mandalorian z Watahy Śmierci, no i ogólnie Mandalorian w niebieskich zbrojach. E, jeśli chcecie zobaczyć moją całą kolekcję Mandalorian z różnymi innymi wersjami tych wojowników, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. Jeśli pojawi się wiele takich komentarzy, jeśli serio chcecie zobaczyć taki film, to myślę, że niedługo właśnie film z kolekcją Mandalorian może pojawić się na moim kanale. Ale tak jak mówię, dajcie znać. Jak sami pewnie zauważyliście, to większość tych minifigurek pochodzi z gazetek. Ogólnie od LEGO ostatnio dostajemy trochę właśnie takich Mandalorian w niebieskich zbrojach i często oni po prostu trafiają do gazetek. Dlatego ja korzystam z takich okazji i kupuję sobie tych Mandalorian. Jeśli chodzi o tą kolekcję, to myślę, że jestem z niej naprawdę bardzo zadowolony i zmieniłbym, a tak właściwie dodałbym tu tylko i wyłącznie jedną rzecz. Moją wymarzoną minifigurkę Pre Vizsli. Bardzo chciałbym mieć tego e, wojownika Mandalorian w swojej kolekcji, jest to droga figurka i mam nadzieję, że kiedyś uda mi się to marzenie spełnić.
Podsumowując, czy ten magazyn z minifigurką Nocnej Sowy jest na plus, czy jednak na minus? Według mnie pół na pół. No bo jeśli mam być szczery, to nie opłaca się za bardzo kupować więcej takich gazetek, no bo po prostu lepiej kupić sobie Battle Packi. Tam mamy co prawda jedną taką minifigurkę, ale mamy jeszcze innego wojownika Mandalorian, no i mamy też dwóch imperialnych superkomandosów, więc ja po prostu zamiast kupowania kilku gazetek wolałbym kupić sobie jednego czy dwa Battle Packi. No ale jeśli ktoś nie ma jakoś ciśnienia na pozostałe minifigurki z tego zestawu, no to myślę, że taka gazetka jest naprawdę spoko opcją, żeby po prostu sobie taką nocną sowę do kolekcji uzupełnić. Napiszcie koniecznie w komentarzu, czy wy jednak może kupicie kilka takich magazynów, czy tylko kupicie jeden, żeby uzupełnić swoją kolekcję. A ja się już z wami żegnam. Jeszcze raz przypominam, że jeżeli film wam się spodobał, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I na razie.